Nikt ci nie powie, jak hakować własny umysł, więc proszę słuchaj uważnie, bo ja to zrobię. Większość z was teraz tego nie zrozumie, ale kiedy dotrzesz do momentu refleksji, przypomnisz sobie tego TikToka i powiesz, miał rację. Bądź świadom swojego teraźniejszego życia, ale żyj przyszłością. Dzięki temu twoje życie stanie się najbardziej niesamowitą rzeczą, jaką można sobie wyobrazić. Najważniejsze jest, byś miał wielkie wizje swojego przyszłego życia i wyjaśnię ci, dlaczego musisz opisywać swoje życie przyszłe, jakbyś już w nim żył. Opisz swój wymarzony dom, samochód, wymarzone wakacje i wszystko inne. Robiąc to, przekonujesz swój umysł, że już tam jesteś. Będziesz ciągle szczęśliwszy. Będziesz czuć się wspaniale jak nigdy dotąd, kiedy będziesz żyć swoim życiem marzeń w swojej głowie, w swoim umyśle. Po prostu poczekaj trochę czasu na to, aby projekt przeniósł się do rzeczywistego świata. Jeśli mi nie wierzysz, posłuchaj do końca. Kiedy zapytam cię, jaki jest twój plan na jutro, twój umysł zacznie myśleć. Wstanę rano, pojadę do pracy, skończę pracę i wrócę do domu. I wszystko to, co zaprojektowałeś w swoim umyśle, wydarzy się jutro. Niedokładnie tak, jak w twoim umyśle, bo zawsze pojawią się zmiany, ale przeważnie będzie to zgodne z twoimi wyobrażeniami. Żyj teraz w przyszłości. Osiągnięcie tego zajmie trochę czasu, ale kiedy to nastąpi, wyślesz mi wiadomość mówiąc, że miałem rację.